Ej, Tryfonka, łatwo się irytujesz, kobieto. Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie i tak dzisiaj na fioletowo, bo wymyśliłam sobie, że dzisiaj może zrobimy sobie makijaż piątą edycją Norviny z Anastazji Beverly Hils. Mamy tutaj dużą paletę wyprodukowaną w Chinach. Mam nadzieję, że będzie dobra jakościowo, bo zapłaciłam za nią trochę. Dzisiaj <laughs> będę miała makijaż tanio i drogo, bo na twarzy mam podkład z Celi, on tam kosztuje do 20 zł, a na oczach będzie na bogato. Natomiast wiecie co, ze względu na test tego podkładu, ja położyłam ten podkład sobie po całości i pomimo tego, że chciałam zrobić taki makijaż, wiecie, coś z fioletem i tak dalej, doszłam do wniosku, że to może mi się osypać. Fiolety sobie zostawię na inny raz, a dzisiaj zrobię sobie taki po prostu dzienny makijaż, dlatego że właśnie w tym odcinku z testem podkładu będę chciała też przetestować tusz do rzęs, więc nie będę chciała kleić sztucznych. Także dzisiaj na oku ląduje coś bardzo, bardzo delikatnego, a tą paletkę tak porządnie przetestujemy sobie po prostu kiedy indziej, ok? No i spójrzcie, mamy tutaj 25 przepięknych cieni, ale jak tak się dobrze przyjrzeć, to spójrzcie, jak dużo jest tutaj cieni bardzo użytkowych i takich neutralnych. Tutaj te dwa, właściwie prawie że trzy. Te fiolety też spokojnie do zewnętrznego kącika, one są na tyle przytłumione, że będą bardzo ładnie wyglądać. Tak naprawdę zobaczcie, tutaj mamy takie piękne brązy. Jest jeden taki cień, który jest matem z takimi bardzo lekkimi drobinkami i nie wiem, czy nim sobie dzisiaj nie zrobię załamania powieki. Na bank chcę użyć tutaj tego rose goldzik, on jest taki śliczny, spójrzcie. Przepiękny odcień. I bardzo chcę, żeby on wylądował na całej powiece ruchomej, ewentualnie jeszcze ten może? Ale teraz mam zagwozdkę, słuchajcie. To jest kolorek E1, to jest kolorek A2. Oba cudowne rose goldy. Tylko ten jest na różowej bazie, a ten jest na złotej bazie. I ten opalizuje na złoto, a ten opalizuje na różowo. Obłędne są oba. Pierwszy mój wybór padł na ten E1, czyli ten od góry. Jest przepiękny. A ten to jest ten A2. Oba są cudne. Cudne. Tak, i ja użyję tego E1, no bo tak Zdecydowałam od razu. Natomiast ze względu na to, że tutaj w palecie nie mamy matowego beżu, tutaj mamy piękny taki właściwie biały kolor, taki wiecie, matowy, bardzo ładnie pewnie rozświetli wewnętrzny kącik, to po prostu pod łuk brwiowy nałożyłam sobie odrobinę pudru z Bell, tego, którego używałam do tej strony twarzy. Ja Was teraz zbliżę i jedziemy z makijażem. I to, co mam naprawdę do zarzucenia tym paletom, wszystkim, bo one wszystkie się chyba nie otwierają do końca, z tego co pamiętam, to właśnie to, że nie można ich otworzyć do końca. I nawet jeżeli jesteście makijażystkami, tak, no to nie możecie sobie... Chesteruś. Nie możecie sobie ułożyć jednej palety na drugiej, tak jak ja to zawsze sobie robiłam, tak, czyli otwierałam tutaj na płasko i kładłam tu kolejną paletę. No tak się nie da, w związku z tym no to tak trochę słabe. Natomiast mamy olbrzymie, olbrzymie lusterko bardzo dobrej jakości, także ja z niego na pewno będę korzystać. No dobrze, to zacznijmy sobie od tego cienia A4 i jego wkładamy w załamanie powieki. No i z tym cieniem bardzo dobrze się pracuje. Rozciera się sam, dosłownie. Przepiękna chmurka koloru się tworzy. I to tak wiecie, tworzy się sama. I wiecie co, może tak, żeby troszeczkę nawiązać do tego fioletu, mam ochotę na ten taki fioleto-róż. Ten kolorek B2. Jak ładnie te kolory się ze sobą łączą. Wow! Widzieliście to? Ja to po prostu machnęłam dwa razy pędzlem i zobaczcie. No bomba! Cudne są. No dobrze. To tak sobie myślę, że teraz wezmę ten cień taki ciemnobrązowy A5, o tutaj ten. On jest taki nie za ciemny, nie za jasny. Pędzeleczek GB16 i wyznaczamy zewnętrzny kącik od dołu. Ciężko nawet, wiecie co, tym lusterkiem się posłużyć, bo ta paleta jest dość ciężka i jest tak nieporęczna, że no nie. Muszę wziąć jakieś mniejsze lusterko do łapy. Lustereczko, które ładnie wygląda i też jest dobrej jakości.
Słuchajcie, to jak te cienie się rozcierają, to jest po prostu wow. Zobaczcie, one się zblendowują ze sobą same. No coś przepięknego. Dobra, nakładam ten przepiękny E1, czyli ten rose goldzik. Bez żadnej bazy, bez niczego, jak zawsze. No ładnie on wygląda. Bardzo ładnie. Teraz pędzeleczek, który kupiłam sobie, to jest współpraca Boho Beauty i Komunikatywnie, numerek K8. I tym pędzelkiem w zewnętrznym kąciku dokładam tego A5 cienia, czyli tego, co był tu w zewnętrznym kąciku. O. A zobaczmy, czy można ten zewnętrzny kącik troszeczkę wzmocnić. Biorę, już teraz nie będę Wam pokazywać, to jest C5, to jest ciemniejszy brąz. Odrobinkę. Odrobinkę na czubeczek strzepany. Można dokładać, bez problemu. Nie no, super to wyszło. Zrobiłam drugie <laughs> oko i się przebrałam w coś bardziej różowego, bo jednak ten fiolet mnie drażnił. I powiem Wam tak, mam wrażenie, że ten przepiękny cień robi dokładnie to samo, co robił cień z palety Retro Nataszy Denony. Otóż on pięknie wygląda na napiętej powiece i jak jest, wiecie, tak na dużo, na dużo nałożony. Chwilkę powieka popracuje i one jakby blekną, one nikną. Ja wiem, że w kamerze wygląda to całkiem nieźle, bo oko kamery jakby łapie ten blask, który jest, wiecie, odbiciem tutaj świateł studyjnych. Natomiast no, na żywo ja tutaj widzę tak słabiutko to. No na swatchach było wow, a na oku jest takie serio?
Maty, petarda. Petarda, po prostu wow. Natomiast no te błyski to tak widzę, że zależność jest dokładnie ta sama. Czy to Natasha Denona, czy właśnie widzę Norvina, czy Too Faced, czy no wszystkie te amerykańskie firmy, <laughs> wszystkie te amerykańskie firmy mają to do siebie, że te błyski strasznie tracą na oku. A to tutaj one mają dobrze wyglądać, nie na swatchu. Swatch może być beznadziejny, na oku ma dobrze wyglądać. Tia. Nabieram tego C5, tego i odrobinkę go dołożę w wewnętrzny kącik i też mam wrażenie, że tak jakby on wyblakł przez tą chwilkę, kiedy, wiecie, robiłam drugie oko i poszłam. Przecież mam tutaj duży dekolt, więc nic nie starłam. Nie wiem, o co chodzi. I tak jak w pierwszym momencie byłam zachwycona, tak w tym momencie jestem tak serio. Sporo go dołożyłam. Widzicie, on się bardzo ładnie dokłada. I teraz troszeczkę tak tyci, tyci go przytrę. Wracam do tego A5 i dokładam go tutaj. No więc powiem Wam, że tak pierwsze wrażenie z użycia tej palety jest takie: maty super, po prostu super, blendują się same, naprawdę mają przegenialną formułę, jeżeli chodzi o jakość pracy, łatwość blendowania, perfekto. Błysk, spójrzcie, jak tak normalnie mam, no to jest tak sobie, jak napnę, no to widać to, tak? Czyli znowu mamy kolejną paletę, gdzie błyski są no raczej dla młodych, bo to nie jest tak, że to nie jest, nie wiem, blask widzialny z kosmosu, to nie o to mi chodzi. Po prostu chodzi mi o to, że jeżeli coś na swatchu wygląda w sposób taki właśnie ładny, nasycony, bo to o to mi chodzi, o nasycenie tego koloru, to chciałabym, żeby tak samo było na oku, a niestety nie jest. Ile tutaj jest tych cieni niematowych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, w ogóle jeden brokat, 9, 10, 11, 12. 12 na 25. No, przewaga matów, ale nie jestem zachwycona. No dobrze, to ja sobie tutaj tak delikatnie sprzątnę, bo jak widzicie tu, o tu, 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 tu mam taki maleńki, musiałam dotknąć się po prostu pędzlem, więc tak tylko troszeczkę patyczkiem. Przeskakuję do tutorialu z makijażem twarzy, bo tam chcę zrobić sobie rzęs. A jeszcze może wewnętrzny kącik bym zrobiła. Weźcie mnie po prostu, bo już się zirytowałam.
Ej, Tryfonka, łatwo się irytujesz, kobieto. Pędzelek O126, ten biały cień i włóżmy go tu w wewnętrzny kącik. O. No i to jest pigmentacja. No to mnie się podoba. Wystarczy jedno przyłożenie pędzla. Zobaczcie. No dobrze, to widzimy się za chwileczkę. No więc, kochani, maskara nałożona, została nam dolna powieka. No i na dolnej powiece standardowo rozdymię to, co mam już nałożone pędzeleczkiem tym K8, tak, K8 z Boho Beauty i Komunikatywnie. Teraz GB16 i tego cienia C5 odrobinkę dołożę sobie w zewnętrznym kąciku. O tak. A teraz tak sobie myślę, zobaczymy, czy to się w ogóle da zrobić. Znowu pędzeleczek z Boho Beauty i Komunikatywnie, tym razem K11 i wezmę tego cienia A2. To jest ten cień, który się wahałam, czy nie nałożyć na górnej powiece. I włożę go tu. I zobaczmy, co będzie. Jego prawie nie widać. Tu pewnie trzeba by było jakieś bazy położyć. Ale nadał taki akcencik tylko. I na ten sam pędzelek nabrałam biały cień i tutaj jeszcze wewnętrzny kącik. No dobrze, kochani, tak prezentuje się ukończony makijaż. Ja jeszcze poza kamerą wytuszowałam sobie dolne rzęsy i dołożyłam odrobinkę jasnej kredki na linię wodną i jest to oczywiście odświeżacz z Glam Shopu. Cóż ja myślę o tym makijażu oka? No więc tak jak widzieliście, maty przegenialne, rozcierają się same, no po prostu wow. Jeżeli chodzi o te błyski, Droga Anastasio, trzeba nad tym jeszcze popracować. Znaczy generalnie w świecie USA trzeba nad tym popracować. Nie wiem, czy to chodzi o tą formulację, która jest made in PRC, czy o co. Generalnie so-so. Jeżeli chodzi o błyski, no nie jestem zachwycona, nie powaliły mnie, ale maty są zacne. Naprawdę zacne. Dobrze, kochani, to w takim razie na razie kończymy i widzimy się na podsumowaniu po paru ładnych godzinach noszenia. Pa! Dobry wieczór, kochani. Słuchajcie, nie jest jakoś bardzo późno, bo jest godzina 21:03. Także od nałożenia tych cieni minęło jakieś w sumie 7, maksymalnie 8 godzin, ponieważ ja cienie nakładałam później, najpierw nakładałam podkład, bo na nim mi bardziej zależało, żeby jak najdłużej posiedział na twarzy. I powiem Wam szczerze, że jest jedno wielkie rozczarowanie. Zaraz Was zbliżę do siebie i zobaczycie z bliska, o co mi chodzi, ale no 7 czy 8 godzin i taki efekt. Marniuchno, oj marniuchno. Kochani, ta paleta w cenie regularnej kosztuje 325 zł. Ja z całą pewnością kupiłam ją, wiecie, te 20% taniej na bank, bo tak bym jej na pewno nie kupiła. Zresztą ja mam taką zasadę, że ja w Sephorze kupuję tylko jak są promocje, przynajmniej minus 20%. I tutaj się właśnie potwierdza to, co uważam od dawna. Niestety cienie, które możemy kupić w Sephorze, w większości przypadków, jakieś 90% przypadków, absolutnie nie są warte swojej ceny. I mimo tego, że jestem zachwycona jakością matów, to mam wrażenie, że one wyblakły, że są bardziej takie rozmyte. Pomijam kwestię tego, że to się pozbierało wszystko, zaraz Was zbliżę i wszystko Wam z bliska pokażę, ale kurczę, no tak nie powinny, wiecie, zachowywać się cienie, które kosztują tyle pieniędzy, skoro zwykłe Kobo, zwykły Sensik u mnie siedzi na oczach na po prostu takiej bazie, jak dzisiaj dałam, czyli na korektorze. Więc nie chcę słyszeć tutaj, że powinnam dać bazę pod to, bo bardzo wiele z dziewczyn baz nie daje i dlatego ja tak testuję. Wszystkie, wszystkie, wszystkie palety, wszystkie cienie, które testuję, zawsze mają równy start, to znaczy zawsze testuję je bez bazy. No chyba że robię makijaż jakiś wyjściowy, to wtedy bazę nakładam, ale nie jest to jako, jakby ja tego nie traktuję jako test długotrwałości, tak? No, zresztą co ja wam będę mówić, chodźcie tutaj bliżej.
Zobaczcie, tutaj pozbierane wszystko. Tutaj w ogóle, tu nie ma cienia. Tu, nie wiem, zjadł się. Te cienie generalnie są mocno, przecież one były dużo bardziej intensywne, przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem, może ja już się wkurzyłam po prostu na te błyski i... No ale po 8 godzinach to tak nie powinno wyglądać. Jak ja bym tutaj przyszła po 14 i tak by te cienie wyglądały, to ja bym się wcale nie czepiała. Ale tak naprawdę to ja tutaj przychodzę po 7, może 8 godzinach, niecałych 8 na bank. I to wygląda po prostu słabo. No po prostu słabo. To wygląda jak takie, nie wiem, cienie z Rimmela, coś takiego. Może Maybelline, może NYX, nawet, no NYX właściwie też ma dość dobre maty, ale słuchajcie, Revolution Pro ma bardzo dobre maty. Takie słabsze błyski, tylko że Revolution Pro o ile jest tańsze. W związku z tym, wiecie, ja zawsze patrzę na stosunek jakości do cen, więc jeżeli ja mam paletę, która kosztuje, co z tego, że za 25 cieni, to tutaj za powiedzmy takie 12 kosztowałaby ile? 150, 100, powiedzmy 160 zł by było za 12 cieni, tak? Przy czym tutaj mamy nawet nie wiadomo jaką, tak, oczywiście, że nie wiadomo jaką pojemność jednego cienia, bo tutaj już nie napisali. Myślę, że ludzie się czepiali o tą gramaturę. W każdym razie, no powiem szczerze, dzisiejszym testem tanich produktów z Celi jestem zachwycona. Kredka, która się pięknie utrzymała. Tusz, który się tylko delikatnie tutaj odbił, ale wydłużył te rzęsy, a tusz kosztuje, nie wiem, 14 zł, 16 zł. Podkład, który kosztuje niecałe 17 zł, puder, który kosztuje powiedzmy niecałe 20, a zachowują się jak wysokopółkowe produkty. A właśnie te wysokopółkowe zachowują się jak taka marna drogeria. Więc no nie, po prostu nie, jestem na nie, zdecydowane nie. Maty, jak cię mogę, ale to jest, słuchajcie, paleta za 325 zł. Ludzie, nie, do mnie to nie przemawia, po prostu. Więc o ile się z matami dobrze pracowało, tak uważam, że z matami coś się tutaj wydarzyło. One wyblakły, jakieś takie się, zobaczcie, tutaj w tym zewnętrznym kąciku, no po prostu tak jakby ich prawie że nie było. Widzicie to? Tutaj. Tu to w ogóle. Pozbierały się, pozbierały się. Czekajcie. Sorry, że tak patrzę w podgląd. O, tu mamy ostrość, zobaczcie. Pozbierały się, pozbierały się tutaj w zewnętrznym kąciku. Tutaj w ogóle nie ma cienia.
7 godzin. To co by było po 12? Byłabym bez cieni? No to teraz mam pytanie. Okej, jakbym malowała kogoś, nie wiem, na jakieś przyjęcie, wesele, jakąkolwiek klientkę, no to wiadomo, że położyłabym pod to bazę, tak? No i bym miała pewność. No ale kurczę, no nie na tym rzecz polega, no po prostu. Jeżeli, ja zawsze powtarzam, jeżeli cienie drogeryjne bez bazy dają radę, to te wysokopółkowe powinny dać 2 razy tyle radę, bo 2 razy tyle kosztują, albo i 3 razy tyle. Dobra. Jakby ktoś nie wiedział, to tak wygląda sfrustrowana Tryfonka. Sfrustrowana, bo Tryfonka bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo nie lubi przepłacać. Ja tą paletę zostawiam na wierzchu, bo ja bym chciała jeszcze zobaczyć fiolety z tej palety, bo tak naprawdę ona jest fioletowa. Może, nie wiem, może przypadkiem te maty, coś tam się z nimi zadziało, może źle wybrałam. Uważam, że no takie wielkie rozczarowanie. Takie o. Made in PRC. Po prostu. Tak jak, wiecie, ludzie jadą po Revolution, że produkuje w Chinach. No ale proszę bardzo, Anastazja, proszę, Made in PRC. Tu gdzieś jest napisane. Zdjelano w Chinach. I tyle. No i tyle <laughs> mam do powiedzenia. Kochani, przepięknie Wam dziękuję, że byliście ze mną, że tak powiem, obejrzeliście ten test. Nie było tutaj jakiejś nie wiadomo jakiej nauki, jeżeli chodzi o budowanie kształtu czy coś takiego. Po prostu chciałam pobawić się tym makijażem, chciałam zrobić sobie ładny makijaż, w którym dzisiaj pochodzę. Z twarzą się udało, z oczami powiedzmy, że połowicznie, no bo te maty, no ładnie się, no, pracowało się z nimi bardzo dobrze, ale w tej chwili one już tak świeżo nie wyglądają. I tyle. Kochani, przepięknie Wam dziękuję za to, że dotrwaliście do samego końca. Oczywiście piszcie mi, jakie macie doświadczenia, jeżeli macie doświadczenia z tymi Norvinami. Czy macie też podobnie, że one Wam się gdzieś tam wycierają, giną, czy po prostu ja coś źle zrobiłam. Nie wiem, jeżeli uważacie, że to na przykład jest paleta, która będzie przepięknie wyglądała, ale musi mieć bazę, to też mi to napiszcie, jeżeli już to w ten sposób przetestowałyście na sobie, na klientkach i tak dalej, i tak dalej. No i tyle mam do powiedzenia. Piszcie do mnie, a ja Was całuję i ściskam. Zapraszam na kolejne odcinki i przesyłam wielkie, wielkie, wielkie buziaki. Mua!